Witajcie w poradniku do The Sims 3 Cztery pory roku. Ze względu na dużą ilość nowości, jakie znalazły się w dodatku, zostanie on podzielony na kilka części. Jak sam tytuł wskazuje, po instalacji dodatków w The Sims 3 pojawiają się pory roku, co zmusza nas m.in. do zwracania większej uwagi na ubiór simów. Nie możemy przecież dopuścić, aby zimą nasi podopieczni biegali w krótkim rękawku, a latem w puchowej kurtce. Dlatego warto zawsze sprawdzić, jaka pogoda panuje na zewnątrz. Aby to zrobić, wystarczy kliknąć na gazetę, telewizor lub komputer i wybrać opcję Sprawdź pogodę. Jak w życiu, prognozy nie zawsze są w 100% trafne. W czterech porach roku pojawia się tajemniczy przedmiot o nazwie kamień pogodowy. Sam w sobie kamień pełni funkcję ozdobną i pojawia się w losowym miejscu na mapie. Mając jednak zainstalowany dodatek nie z tego świata, możemy wykorzystać go do sterowania pogodą, ale tylko przez simy obdarzone nadnaturalnymi umiejętnościami. I tak, dla przykładu czarownik, po kliknięciu na kamień pogodowy i wybraniu opcji wywołaj pogodę, w tym przypadku zaczarowany deszcz, może sprowadzić na okolice specyficzny deszcz, który sprawia, że mieszkańcy zaczynają tańczyć i zachowywać się w nietypowy sposób. Tymczasem wilkołak może zasypać okolice białym puchem, co ułatwia poszukiwanie rzadkich przedmiotów. W poprzednim poradniku pokazaliśmy m.in. jak pobrać i zainstalować zawartość dodatkową w postaci klubu lodowego. Przypomnijmy, że jest to zawartość dostępna tylko dla osób, które nabyły dodatek 4 pory roku w wersji limitowanej. Poszczególne elementy składające się na klub lodowy znajdziemy w trybie kupowania w zakładce jadalnia. Są tam lodowe szafki, kolumny, stoliki czy siedzenia. Przedmioty nie topią się, przez co można korzystać z nich o każdej porze roku. Randki online to kolejna nowość w czterech porach roku. Korzystać z nich możemy oczywiście przy pomocy komputera. Najpierw trzeba jednak stworzyć swój profil, klikając na komputer, wybierając randki online i opcję stwórz profil. Od tej chwili możemy przeglądać profile, wysyłać i odbierać wiadomości i tym samym poznawać nowe osoby. W czterech porach roku nadarza się również okazja do bliskich spotkań z pozaziemską inteligencją. Obcy pojawia się między godziną 24 a 3 w nocy, a jego pobyt trwa około 1,5 godziny. Trudno dokładnie określić, w którym miejscu się pojawi, dlatego najlepiej jest wypatrywać na mapie charakterystycznych światełek. Można jednak też nieco zwiększyć szanse na to, że kosmita zainteresuje się naszym simem. W tym celu trzeba poszukać kosmicznych skał, które następnie należy umieścić na swojej parceli. Im więcej, tym lepiej. Oglądanie nieba przez teleskop dodatkowo podnosi szansę, że na naszym terenie pojawi się kosmita. Trzeba jednak liczyć się z tym, że jest on tak samo ciekawy nas, jak my jego, więc zamiast przyjacielskiego uścisku dłoni możemy zostać uprowadzeni i poddani testom. W najgorszym wypadku taka przygoda może skończyć się nawet ciążą i w tym miejscu należy zaznaczyć, że obcy zapładniają tylko mężczyzn, kobiety są bezpieczne. Ciąża przebiega ekspresowo i możemy zdecydować, czy zajmiemy się maluchem, czy oddamy go sprawcom tego całego zamieszania.
Przy odrobinie szczęścia możemy wejść w interakcję z kosmitą i zaprzyjaźnić się z nim, a nawet zaprosić do rodziny. A taki obcy w domu to skarb. Potrafi transmutować metale i klejnoty, podnosząc ich wartość, może sprzedawać wojsku sekretne informacje, naprawiać zepsute przedmioty, czy podjąć pracę w laboratorium jako świnka doświadczalna. Kosmita posiada też kilka ciekawych możliwości interakcji z simami, które warto sprawdzić. Jeśli chcemy, grając simem, w pełni wykorzystać możliwości statku, który notabene znajduje się w kieszeni przybysza, musimy zdobyć odpowiedni poziom umiejętności. W tym celu najlepiej wybrać kosmitę, kliknąć na sima i opcję Naucz sima umiejętności, a następnie majsterkowanie. Oczywiście nie musimy tego robić, jeśli statek będzie używany tylko przez kosmitę. Statek można wykorzystać do uprowadzenia sąsiada, wybrania się na zakupy czy w inne miejsce na mapie. To zdecydowanie najszybszy środek transportu. Mając siódmy poziom majsterkowania, statek można poddać modyfikacji poprzez kliknięcie na nim i wybranie opcji ulepszenie, działa laserowe lub podróże kosmiczne, co aktywuje opcję najeżdżania miejsc publicznych czy podróży w kosmos. Cztery pory roku to bardzo rozbudowany dodatek i nie sposób opowiedzieć o wszystkich nowościach w jednym materiale. W kolejnych poradnikach skupimy się na konkretnych porach roku. Do zobaczenia!